Utknąłem, nie mogę wyjechać. O, ej, nie, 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 nie! Ty, stój! Leżę. Ja, serio? Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Urban, witam w kolejnym odcinku na Osinie, oczywiście z Jarkiem.
Dzień dobry wszystkich, witam bardzo serdecznie, moi drodzy kochani.
Także na bardzo fajnej serii. No dzisiaj lecimy z kolejnym odcinkiem, drugim to już. No a dzisiaj akcja zapowiadana, czyli zbieranie belek. Miało być ogólnie siano kiszonki, ale będziemy sobie zbierać siano. Byłem sobie u Jarka na odcinku prasować, także link do jego odcinka macie w opisie, znaczy w sumie do jego kanału. Także wbijaj ta tam.
O to, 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 to.
A my sobie już lecimy na łąkę. Jarek coś tam to chyba żniwujesz, nie? Czy co?
No, powiedzmy, mam przestój, bo mi się biznes zepsuł.
A, bizon się popsuł.
Jak zwykle zresztą.
<laughs> My sobie już lecimy na łąkę. Mamy tutaj dwie przyczepy, dosyć fajne, kurde. Nie wiem, nie wiem, czy na tą drugą mi tutaj wejdzie trzy, trzy belki, czy mi wejdą na spód, nie wiem, bo to strasznie małe te przyczepy. Lipa. Ty masz ogólnie przyczepę do bel chyba normalną, nie?
Mm, wiesz co, chyba tak.
No tam nawet nie wiem. Też w sumie.
Czy taką małą mam, wiesz, w sumie dłużyczkę, dłużyczkę bym powiedział, bardziej niż dłużycę.
Też w sumie mogłem sobie kupić jakąś, bo to nie wiem, to może być lipa straszna z tym układaniem.
Bo tak bym powiedział, no.
Dawno też nie układałem tych, tych belek, więc może być ciężko, zobaczymy. Na samym początku w sumie też możecie zostawić łapkę w górę, napisać jakiś tam kreatywny komentarz. Normalnie. Nie, Jarek? No, Jarek napisze pierwszy, że jest.
Oczy- I ja napiszę, że jestem dziewięćdziesiąty dziewiąty.
No dobra, to napisz tak. <laughs>
Dobrze. Oczywiście.
Dobra, dojechaliśmy sobie na łąkę, tutaj widzicie. Sporo tego jest, nie wiem, no z trzydzieści może? Nie no, dwadzieścia gdzieś będzie.
Nie wiem. <laughs>
Też nie wiem w sumie. <laughs> Dobra, zobaczymy jak to pójdzie tym Ursusem, ale coś czuję, że będzie ciężko. Jak będzie ciężko, to go ogólnie sprzedam.
Znaczy...
Jak się będzie nim ciężko operować tym turem. Bo trochę on jest taki ciutkę zbugowany, ale to wiecie, to się wytnie. Się go sprzeda coś. Jarek kupi.
Nie no co ty, nie, ja będę używanego sprzętu ciebie kupował.
Ogólnie u Jarka poruszyliśmy temat w sumie Mod Contest. No u mnie też w sumie możemy troszeczkę poruszyć ten temat. A dla bardziej takich wtajemniczonych to mówię, tam wbicie na odcinek sobie obejrzyjcie, to będziecie wiedzieć. No co, no w sumie jest Mod Contest, już jest troszeczkę po, nie? Nawet po, po Mod Conteście.
Znaczy, znaczy nie tyle co mod konteście, tylko po wydaniu modów, bo tam jest czas na głosowanie, nawet nie wiem szczerze powiedziawszy do kiedy.
Do dwudziestego któregoś tam. Czwartego albo dziewiątego, nie, czwartego.
No, no to...
Nie. Tam któregoś, ale dwudziestego dziewiątego są wyniki na pewno, coś, coś koło tego.
No właśnie.
Andrzeju, więc... No ale już w sumie jest, wiemy, jakie mody są, już nic nie można dodać i nic nie można ująć w sumie. No ja tam w sumie jestem dosyć zadowolony. E, znaczy no dosyć, no jestem bardzo zadowolony ogólnie, bardziej z tych polskich modów, jakie wyszły. Mega to robotę robi. Mnie, też chyba, no z tego co tam widziałem, ogólnie u mnie pod odcinkiem, jak grałem sobie na tych modach z mod contestu, to no też ludzie jesteście mega zadowoleni z tych raczej modów, bo cały czas ktoś się pyta, skąd te mody. I że są mega fajne, więc...
No są fajne, no ale mówię, no jest coś, yy, znaczy niestety nie ma tego, tego coś, co by spowodowało, że yy, wiesz, no urwie ci, urwie ci to przynajmniej, natomiast yy, wysoki poziom tych modów trzeba powiedzieć wprost, bo, bo przy siedemnastce nie było aż, ta, aż tak wysokiego high levelu, jeśli chodzi o, wiesz, o jakość te, tego wszystkiego, a teraz to po prostu wygląda pięknie.
No teraz to ładnie wygląda, no mega grafika robi tutaj też swoje, nie?
Tak, no, oczywiście. Jest połowa, wiesz, roboty tak naprawdę.
Także... Także no, no dużo się zmieniło, no lepszy jest ten mod contest niż siedemnasty na pewno. Pod względem też, że dużo, dużo więcej Polaków wzięło udział, nie? Bo tam w sumie z tego co tam widziałem to trzy czwarte, znaczy no może nie trzy czwarte, ale większość też jest od Polaków, nie? O, co to jak kolizję to ma? Dobra, nic nie mówiłem. Ja pierdzielę tej. Spoko.
Przypał!
Metrowa kolizja na tym jest, na widłach. Super, super. To są te mody. Oczywiście nie, te, te, te widły nie są z Mod Contest, żeby nie było za chwilę.
Tak.
Dobra.
Gadania i grzebania, nie?
No właśnie, co my gadamy tej? Dobra, sobie lecimy. No, mówię, no podsumowując tutaj ogólnie Mod Contest taki jednym słowem. U Jarka tam bardziej sobie rozwinęliśmy temat.
Sztos!
No, że mega, mega. Życzymy ogólnie tam wszystkim, e, wszystkim Polakom i ogólnie tak jakby e, wszystkim biorącym udział powodzenia. Jak tam, jak najlepszych głosów.
Oczywiście. I wyników.
Wiadomo, no. Chociaż tam dużo miejsc można zająć, więc myślę, że praktycznie co drugi wygra, nie?
No, wiesz co?
Z tego co tam widziałem, jakie tam są nagrody, nie?
E...
Bo tam mega, duż, mega dużo nagród jest, weź sobie popatrz tej.
A nie wiem nawet.
Tyle modów ile wyszło, to tyle chyba nawet nagród jest, ci powiem. Masakra. Bo tam jest i ta, ta wycieczka do tej farmy, jakiejś tam?
Tak?
Coś takiego. Jest taka jakaś tam wycieczka, nie?
Mhm. Bo tam Horsch dużo chyba yy, robi, nie?
Nie wiem, ale tam dużo sponsorów jest na to.
Horsch na pewno sponsoruje to i tak na sto pięćdziesiąt procent, nie?
Horsch, nie wiem kto tam jeszcze w sumie. No Giants też pewnie coś tam wkłada, jakieś pieniądze swój, nie? W to.
No ale wiesz, no Giants nie tyle co...
No, co tam, spon-, no, taki sponsor wiadomo, inny, marki jakby, jakieś.
co...
Tak, no bo Horsch jest mocno to w to zaangażowany z tego co, z tego co pamiętam i tam on też...
No tam. No też zysk z tego mają duży, nie? Bo to reklama jednak jakby.
Kurde, człowieku.
Coś za coś, nie? Za darmo nic wiadomo nie jest.
Dla nich, dla nich to jest, wiesz, dla nich to jest nic przy tym, co...
dwa pięćdziesiąt takie.
No, takie trzy złote bym powiedział mocno, wiesz, gocha, gocha trzy złote.
Ułożone. No. <laughs> No więc naprawdę no lipy nie urywa raczej. Znaczy czegoś innego, ale wiadomo, family friendly. Nie, Jarek?
I oczywiście.
Ogólnie wam powiem, że nawet mega mi to idzie. Już mamy prawie pierwszą przyczepę załadowaną, więc myślałem, że gorzej będzie, więc naprawdę jest spoczko. Zawsze wiem, że mnie podziwialiście za układanie tych belek. Mam nadzieję, że w tym odcinku też tak będzie. Chociaż już troszeczkę popsułem, ale dobra, tam mniejsza z tym. Byleby dojechać do farmy, na farmę, żeby dojechać właśnie. Troszeczkę się kurde plączę, nie wiem czemu. Jarek postawił po jednym. Nie? <laughs>
No oczywiście.
Nie wiem. Ale dobra. Lecimy dalej. Co jeszcze w sumie? Możemy poruszyć temat prawnika, bo też w sumie parę osób się pytało, z tego co tam widziałem ko- po komentarzach, że kiedy prawnik? No kiedy, Jarek?
Jak wyjdzie mapa Venturia?
No jak wyjdzie mapa Venturia, bo mody już tak mamy, no w myśli to fajnie wygląda, jak to mamy.
Znaczy zakres już jakby, wiesz co, zakres modów już mam w głowie, bo...
No mamy taki właśnie plan w głowie jakby, nie? Teraz tylko po prostu to wprowadzić do gry i na YouTube'a, nie? To jest zacząć to po prostu nagrywać.
Tak, tylko tak, tak.
Teraz tylko po prostu czas, mapa i to tyle. I będą po prostu materiały z prawnika, nie? Jeśli chodzi ogólnie o zarys modów, no to będą po prostu zaczniemy od trzydziestki, sześćdziesiątki.
Mm.
Tak jak to było w siedemnastce. I będziemy tak cisnąć, nie? Bo to było mega, mega, mega oglądalne, więc coś tam się ogarnie.
No kurde.
Trochę, żem to... <laughs> Ale to zdupiłem trochę tą maszynę. Znaczy te układanie. Tych, tych, tych.
Czemu?
Nie wiem, kiepsko to wygląda.
Ja dzisiaj nagrywałem film i człowieku tak, żem ułożył baloty, o panie.
Serio?
No kurwa.
To jak tobie wyszło, to mi też musi.
Zobaczycie to, moi drodzy,
O, dobra, to rypać.
w poniedziałek.
Rybka, rybka. Idziemy dalej.
W poniedziałek to zobaczycie, no bo wydam, jutro wydam, jutro mam niedzielę, nie?
<laughs> Ale... Ale ty układałeś normalnie na dłużycę pewnie, więc ty miałeś lepiej. Ja mam utrudnione.
Na taką małą przyczepkę, mordo.
Aha, no dobra. No ja mam utrudnione fest, bo nie wchodzą mi cztery, cztery baloty na dół i w powietrzu są te tylnie dwa, nie?
Mhm.
Nie wiem, się psuje wszystko, więc... Ale to dobra tam, to tam wiadomo gra jest. Kiedyś się lepiej układało. To się miało fach w rynku, a teraz tak słabo trochę. Z tym fachem w rynku.
Ale będzie git malina. Majster załaduje.
Majster cykfuch, tak?
Nie wiem, no, ty chyba pasy muszę pozapinać lepiej. Pozapinać pasy?
No, ja bym na twoim miejscu zapiął.
Dobra, pozapinam. Troszeczkę teraz nierealnie będziemy przez pasy ładować, ale... No jest ten stresik lekki, że coś tam wystrzeli, bo to jednak cały czas jest farming. Tu ogólnie mam właśnie tą siano kiszonkę, mieliśmy to zbierać dzisiaj, owijać. Ale nie mam owijarki, będę musiał wypożyczyć. Zaraz sobie sprawdzimy ile... No kurde, też nie mamy owijarki. Bo mieliśmy pobrać, nie?
Eee, wait, chwila, myślę, tak.
Tak, mieliśmy pobrać owijarkę, bo teraz tutaj jest ta oryginalna z farminga. No wypożyczenie jej dwa tysiące, więc trzy, dwa siedemset.
No, no.
A my tam pobierzemy taką Ursusa, bo tam wyszła jakaś. To sobie wiecie.
Ale ogólnie z tymi owijarkami takich do balotów to jest bieda straszliwa.
No lipa fest, nie ma nic. Nie wiem.
Więc... Masakra jakaś.
Nikt się jakoś tak nie postarał. Nawet nie ma takiej zawieszanej jakiejś fajnej. Tylko wszystko takie na kołach.
Znaczy, jak widziała, widziałem, wiesz co, zawieszaną.
Taka zielona? Z żółtymi tymi?
Tak, ale to tak zbugowane okrutnie.
Nie działa ona, niby.
No mówię.
Z tego co tam czytałem komentarze. Fajne są te komentarze ogólnie tam. Na przykład na L S Worldzie czy coś, nie? Tam ludzie od razu piszą, że się nie opłaca pobierać, to nie pobieram też. To akurat mi się to...
Nie korzystam z L S Worlda. Nadal.
No ale chodzi mi po prostu o komentarze. Na przykład tam na jakichś zagranicznych stronach to wiadomo, że się nie doczytasz po angielsku, nie?
No, kto jak to, okej? Okej.
No dobra, nie chcę mi się w te w tłumacza wbijać, bo czasami to wiesz, wiesz o co chodzi.
No tak, wiadomo.
To sobie przeczytasz po polsku, że gówno i nie pobierasz, no to... <laughs> Jak to Polak nie napisze, nie?
Mm.
To się nie pobiera tego. W sumie na ten Ursusa też był dosyć tam chory, ten spory, spory hejt, z tego co tam pamiętam.
Nie wiem, ja tego nie śledziłem, szczerze przyznam, ale...
Żeby go nie pobierać.
No ale wiesz co, no generalnie dużo, dużo jest zawsze hejtu związanego z właśnie z faktem, że może to nie jest coś, czego by wszyscy chcieli i tak dalej.
No bo też ludzie nie wiedzą jak, nie wiem. Ja tam kiedyś próbowałem zrobić jakiegoś moda, to ciężko, ciężko. Nie wiem.
Ja do trzynastki robiłem.
Robiłeś?
No.
Serio? Weź się pochwal jakimś.
Sześćdziesiątkę.
Serio?
Mhm.
O kurde, ty zadziwiłeś mnie te.
Ale nie wydawałem, wiesz?
Polska moc?
Nie, znaczy u mnie w okolicy był taki, taki, wiesz co, taki, mm, znaczy taki, no, była taka sześćdziesiątka bardzo ładna i postanowiłem, i trochę się, wiesz, bawiłem jako dzieciak trochę mm, w różnych programach różnego rodzaju do różnych rzeczy.
No. No.
Stąd też między innymi, wiesz, wpadłem na pomysł montowania filmów i takie tam.
Aha, dobra, dobra.
Ale kiedyś się bawiłem, wiesz co, grafiką trzy D, bo kiedyś byłem bardzo mocno zajarany na, na grafę trzy D i no i tak się udało to skleić w sumie.
No.
A, znaczy no nie wiem. Najgorsze tak, nie wiem, model, model takiego Ursusa to nie jest tak w sumie, nie wiem, ciężko zrobić. Najgorzej te skrypty i programowanie to jest najgorsze w sumie moim zdaniem. Nie lubię, nie lubię strasznie robić w notatniku czy coś, jak jest mapa czy coś, robić coś w notatniku to aż mnie krew zalewa, nie? Nie wiem, nie trawię takich rzeczy. Ciężko wam powiem. To jest chyba najgorsze, co można robić w modzie i w mapie, że notatnik. Może dla innych to wiecie, tam łatwizna, nie? No ale ja nie lubię.
Mhm. Znaczy, ja nigdy z tak, aż tak, z tego to korzystałem z gotowych skryptów, sam nie pisałem skryptów.
No, tak samemu pisać to też.
Bo dało się, dało się odkopać gdzieś tam, znaleźć te.
To trzeba mieć... To trzeba mieć łeb do takich rzeczy. To mega.
Yy, I wiesz co, ja się skryptami, mówię, nie bawiłem sam, bo, bo tak jak mówiłem, że to, to nie dla mnie, ale gdzieś kodowałem, albo po prostu, wiesz, wyciągałem skrypty z, z innych maszyn, także.
No, no, no.
Ale też się fajnie w to pykało.
O kurde, trzy, trzy te. Trzy piętra ułożyłem. A tu nam trochę lipa wyszła z tym jednym balotem, bo to jest trawa, więc spoko. Więc go zdejmiemy. Ułożymy go na tylną przyczepę. Zdejmę go? Nie, bo spiąłem go pasem. <gasps> Andrzeju, żebym się trochę zdenerwował. O, dobrze jest, dobra. Ty...
Andrzeju, ja się trochę zdenerwował.
No bo od ten, podpiąłem pas i tak troszeczkę wystrzeliło, ale dobra. Wszystko pod kontrolą. Jeśli pobrać takie coś, mm, że możesz podnosić te mega ciężary w farmingu, wiesz o co chodzi. Że to wtedy bym sobie ręką poukładał trochę te, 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 te belki.
Mhm. Nie wiem, o co ci chodzi.
Dobrze jest. A, ale tam sprzętem sobie też poradzę.
Taki problem to nie problem, człowieku.
Kurde, V w rynku.
Cyk fuch.
Git malina. Oglądasz tego majstra?
Czasami.
On dobry, on dobry jest, kurde. Mega. Dobra. Teraz tak, tu sypniemy pasem. Wszystko jeszcze raz po-, pospinamy. W razie czego. I polecimy sobie w sumie tutaj kawałek dalej. I pozaładujemy sobie, y, tą siano, siano kiszonkę też. Wejdzie, bo akurat jest, wiem, że jest dziesięć. E, dziesięć siano kiszonki. Jednego na przyczepie to jest jedenaście. A możemy jeszcze jednego do góry włożyć na środek, tak jak tutaj mamy <laughs> załadowane, ale to mega wygląda. Kurde. A nie wiem, czy, nie wiem ile ma minut w sumie. S-, ile?
Z dwadzieścia będzie.
dwadzieścia?
Mhm.
Kurde, to leci. Zaraz, zaraz załaduję, to szybko pójdzie. To trzeba, wiecie, na ręcznym.
Dobra, to odczepimy. Oj, git.
Cud malina.
Nie wiem, dlaczego ten jeden mi wszedł, że trawa to jest.
Wiesz co, bo może być tak, że...
Że nie przeczosnąłem kawałek. Coś takiego.
Dokładnie. I ci złapało, wiesz, fragmencik.
Złapało. To lipa trochę.
Czasami, wiesz co, niby, niby farming farmingiem, ale czasami jak oni...
Idzie oszukać tą grę F S, ci powiem.
Idzie, o Jezu, i to...
Na przykład, nie wiem, yy, kosisz jakieś tam zboże, które jest tanie, nie?
Człowieku...
I sypie. I wjedziesz kawałek na przykład w rzepak i masz cały zbiornik rzepaku. <laughs> To, to w sumie mega idzie oszukać tą grę. Nie wiem, czy taki chyba jest, ale tak chyba jest.
No.
Nie wiem. Nie sprawdzałem. Wiem, że teraz idzie tak właśnie, że jak masz coś w zbiorniku, to się zmienia. To z-, o, zauważyłem ostatnio właśnie. Że masz jakąś tam zboże w zbiorniku i wjedziesz w inne, to się zmieni. Nie wiem, ja tak miałem ostatnio.
Tak, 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 ja też tak miałem.
Bo w siedemnastce tak nie było, że, że się nie dało kosić, po prostu przenikało przez header, nie? Także nie wiem.
No.
Kurde. Zdupiłem już to. Ach, to układanie. Nie lubię. Się zdenerwowało teraz. O kurde. Dobra, tego weźmiemy. Jarek, byś przyjechał, byś pomógł.
Nie.
<laughs> Dużo byś zrobił na lagach, ci powiem. Na tylu, na tylu ty, na takim pingu.
No, kurwa. Człowieku.
Ale byś mi pomógł.
Fest.
Kurde. Dobra. Dużo jeszcze tego jest trochę. Ej, no wejdą chyba trzy na dół. Zaraz się to okaże. Oj, oj. Kurde. Ciężko. Ty nie wejdą, serio? Jak? Ale dziadostwo. Ja już mnie denerwuje to.
Co cię denerwuje, mordo?
No ty kupię baloty. Kurde, ten farming nigdy. Nie wiem, mam nadzieję, że kiedyś będzie tak, że zrobią normalne te, te baloty, a nie. To jest porażka cały czas. Są one już lepsze niż kiedyś tam były, ale cały czas mnie się tak trochę, nie wiem. Takie lekkie są jak balony.
No.
W ogóle ciężaru nie czuć w nich. Trochę je walniesz to lecą jak normalnie, nie wiem. Chore trochę. O, czekaj, weszło. Dobra, już nic nie mówiłem. Dobrze jest. Git malina. Trzy, trzy na dół. Też mała ta przyczepa. Ale się lepiej układa jak na razie niż na tamtą. Pod względem, no pod względem dołu, kurde, ci powiem, że fajnie nawet mi to wyszło.
Mówisz?
Dobra. Dobra. Co tam jeszcze, Jarek, powiesz?
Nie, że mi telefon umarł śmiercią tragicznie naturalną.
Co zrobiłeś? Do kibla ci wpadł?
Bateria mi upadła. Nie, no co ty, ja mam wodoodporny.
Jakiego masz iPhone'a?
No co ty, jest siódemka.
Kurde, bogacz. A z YouTube'a.
Nie.
<laughs>
Tak. Wypłata z AdSense'a.
Kurde, ci to jest YouTuber.
To jest... O Jezu, jak się żem walnął teraz w piętę. Ła.
Ja.
Oj, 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 oj.
Rib Jarek, nie?
Oj, oj, oj. Co mówisz?
Pumeksem musisz teraz piętę zrobić.
No co ty, człowieku, tak się żebym zawalił, wiesz co, w biurko, że oj, oj, Jezus Marios.
Ale to najgorzej jest, jak się w ten palec uderzysz mały. U nogi.
No, ja nie wiem, po, po co Bozia wymyśliła te paluszki, wiesz?
No właśnie, przecież... Ale u nogi są niepotrzebne.
No ja ci mówię, po co on wymyśliła, żeby ktoś się mógł w niego pieprzyć, nie?
Takie płetwy mogliśmy mieć. No, takie płetwy, kurde, by były, by wystarczyły.
Jak? Człowieku.
Kurde, jakieś palce u nogi. Po co to? Jeszcze paznokcie trzeba obcinać.
Na co, na co to komu?
No właśnie. Kto używa tych palców u nogi? Ja nie wiem. Do czego to? Chociaż?
Daj spokój.
Nie wiem.
Znaczy to teoretycznie według biologów to służy temu, żebyś utrzymywał równowagę sobie, nie?
Serio?
No.
O kurde. No nie, spada. O, ty dziad. A prawie spadł. Był refleks prawdziwego.
Farmingowca.
<laughs> Tak. Ale to zrobiłem. Dobra. Jak to jest ładnie ułożone. Ja nie wiem, w szoku jestem aż. Kurde, ty byś tak nie ułożył.
Człowieku, ja nie umiem układać balotów.
No na tej pierwszej mi słabo wyszło, ale na tej drugiej to jest... No kurde. Prawdziwy farmingowiec to układa.
Cyk fuch.
<laughs> A jak?
Majster.
I wszystko, wszystko co pod ręką zaraz idzie w ruch. Pa. <laughs> Dobra. Kurde. Aż w szoku normalnie. Troszeczkę. Dobrze jest, dobra. Podczepiamy, jedziemy jeszcze załadować te cztery. I będziemy kończyć. Troszkę dłuższy odcinek teraz, no ale zawsze teraz takie krótkie wstawiałem. Po, po piętnaście minut w sumie. Ostatnio też chyba tam miał siedemnaście, więc teraz jakaś tam akcja jest, to można troszkę dłuższy zrobić. Też długo go będę wrzucał, nie? Nie wiem, co się odwala ostatnio, ale... Ostatnio nie wiem, ile wrzucałem odcinek. Miał piętnaście minut, nie?
No.
Najpierw pokazywało mi dwie godziny. Nie wiem dlaczego, ale już miałem troszeczkę dosyć lepszy internet, nie? Tam mi się odcinki wrzucały po...
Mhm.
no trzydzieści minut, nie?
Mhm.
Takie tam dwudziestominutowe. A ost-, nie wiem, ostatnio wrzucałem, nie wiem ile miał, no piętnaście minut chyba miał. To mi się najpierw pokazało mi dwie godziny, później w ogóle czasu nie było, nie? Miałeś taką sytuację kiedyś, że ci w ogóle czasu nie pokazywało, ile się będzie wrzucać?
Tak.
A, no to, to ja też tak miałem ostatnio. Później przychodzę, no mówię, dobra, tam z dwie godzinki się zejdzie. Przychodzę później, tak nie wiem, dwie godziny później cały czas jeszcze czasu nie było, było trzydzieści sześć procent. Dopiero później mi pokazało godzinę czterdzieści i jeszcze się wrzucał, jeszcze się wrzucał. Nie wiem. Aż nie wiem. Ciężko się wrzuca czasami odcinki na YouTube'a. Ej, przyczepy mi uciekają.
Wiesz co? Problem jest taki, że oni jakby czasami, wiesz, grzebią przy skryptach, przy serwerach, yy, no to może być z tym problem. A ja próbuję uruchomić swój telefon, który jest podpięty pod napięcie i trochę mi to nie wychodzi.
Od komputera bierzesz przez U S B, czy?
Mm, tak, bo nie mam ładowarki, wiesz?
A. No to, nie wiem, słabsze napięcie jest wtedy, nie? Dłużej się ładuje.
Tak, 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 tak.
Ups. Dobra, nie pytam.
Dużo słabsze jest napięcie i jest później wielki problem zazwyczaj.
Nie wiem, ja przez kompa nie wiem co ładuję, tylko chyba raz ładowałem głośnik. Telefon też tam, ale telefon ogólnie tak mi się ładuje przez komputer, jak na przykład jakieś zdjęcia zgrywam. Przez kabel to czasami zostawiam, tak to mi się naładuje, a tak to nie. Zawsze do prądu. Dużo, dużo szybciej to się ładuje, nie?
Znaczy, mi się te quick charge moje od Samsunga się zdupcyły, muszę sobie kabel po prostu, wiesz, taki kupić. Yy, I, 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 i to załatwić w ten sposób. Natomiast wiesz,
No ale teraz troszkę mi się popsuło, ale mega miałem utrudnione zadanie, bo ja podjeżdżam do przyczep, one z górki jadą, nie? Się ślizgają.
mówisz?
No, nie wiem. Tak się, nie wiem, no pojechało mi parę metrów. Głupia gra. Wszystko się rozwaliło. Super, super. A tak ładnie było. Kurczę. Dobra, ostatni. I zmykamy na farmę. Mam nadzieję, że się nigdzie nie wypierdyknę jak zawsze. Kurde, aż mi się Bolusiowo przypomniało kiedyś, jak żeśmy tak grali.
No, rzeczywiście, coś tam było.
Coś było z balotami, wiem, że trzy razy chyba leżałem. Albo na góralach? Na góralach też leżałem.
Znaczy, wszędzie leżałeś z, z tym w sumie.
<laughs> Kurde, dobra, tutaj, tutaj to się w ramkę oprawi, tutaj się nie wywalę, spokojnie.
Tak, już to widzę.
No nie, <laughs> ale mam trzy piętra, nie? Na przyczepie normalnej, na, na obydwu. Mam trzy piętra. Mam takie jedenaście, czternaście i dwa osiemnaście. To jest y, dwadzieścia dziewięć belek. O no, kurde, to ja za chwilę się wywalę. Coś jest, ej, co? Przywaliłem coś.
Ej. Wywalę się.
Mówiłem.
Ale kolizja jakaś jest. Dobra, czekaj, przejechałem. Co? Ej, nie. Leżę.
Ha, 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 ha.
I jeszcze nie, czekaj, przejechałem. Bo w krzaki wjechałem i kolizja jest i... Ja cię, serio. Nie gadaj. Prawie. Pierwsza na dwóch kołach, nie? A druga, mam nadzieję, że się nie glebnie. Kurde. Dobra, dobra. Na tych górach to się boję, bo ta, ta szesnastka nie ma hamulców w ogóle, nie?
No nie wiem, co ty za szrot kupiłeś.
Nie, serio, nie wiem. Ja się trochę boję, ale dobra, pasy mam. To jest dobrze. Kiedyś na góralach się pamiętam, że się wywaliłem. I miałem pasy zapięte i, nic, i dobra, mówię, nic się nie stało.
No.
Ale yy, wychodzę z gry i wchodzę jeszcze raz, nie?
Mhm.
I pasy się odpięły i musiałem wszystko od nowa ładować. To było na góralach wtedy, co ten, co próbowałeś mnie podnieść tą dziewięćset dwanaście.
A, pamiętam, pamiętam.
To tam jest nawet na odcinku, jak leżę przed bramą, jak się wjeżdża, pamiętam.
Mhm.
Kiedyś oglądałem te odcinki nasze stare.
Hmm.
Fajnie, że utknąłem, nie mogę wyjechać. O, ej, nie, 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 nie! Ty, stój! Leżę. Ja, serio? Wywaliłem się.
No przypał trochę ty, mordo.
Ale to nie było specjalnie, ja serio... Nie, nie. Nie wierzę w tą grę po prostu. Czekaj, może się podniosę jeszcze, ale... Chwila próby. Dobra. Jak dziewięćset... Nie, kurde. Znaczy jak szesnastka by się podniosła, to jest szansa, ale wątpię, to kurde. Nie wiem, jak to naprawić ten problem. <laughs> Ale majster? Fach w rynku.
Hmm.
Dwie przyczepy leżą. No nie wiem, chyba ludziska serio się nie podniosę. Jarek by był, ale... Jarek tam w Dudino pojechał.
Ale przypał.
Nie ma Jarka w, na Osinie. Mnie podniósł. Ty masz tura, nie? Czy masz tura jakiegoś?
Mam, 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 mam.
No to byś mnie podniósł, ale...
dziewięćset cztery.
No nie podniosę się sam. Nawet nie mogę samego traktora podnieść. Dobra, podniosłem traktor.
<laughs> Kurde, ten odcinek serio będzie długi. Spróbuję podnieść, jak nie dam rady, to, to koniec odcinka. Ja to... Ale dam radę. Nie no, nie dam rady. Super, super.
<laughs> Czemu ty się oszukujesz, tak?
Ale już było pra... Ja nie wiem, przez co się wywaliłem. To jest nienormalne. Czemu ja się zawsze muszę wywalić, jak jadę z tymi... Z balotami. Nie wiem, czy był jakiś odcinek, kiedy się nie wywaliłem. Jak, jak ktoś ogólnie śledzi kanał tak od zawsze, to niech napisze, czy był jakiś odcinek kiedyś, w którym się jeszcze nie wywaliłem.
Był chyba.
Był? Mówisz?
No jak ja kojarzę, to był.
Mi tam zawsze się górale ko kojarzą z tym, że zawsze glebę miałem. Ja, jak ja to pamiętam, kurde. Jak wyjeżdżam.
W góralach to tam...
Jak z pola wyjeżdżałem, to mówisz dawaj, dawaj, <laughs> a ja jadę i gleba. Kurde, było cię. Nie podniosę chyba, nie ma takiej opcji. Jeszcze spróbuję podczepić, może jakiś tam cudem się to uda. Muszę jakiś cięższy sprzęt sprowadzić z P G R-u jakiegoś, czy coś. Może Jarek coś mi przy... przyjedzie pomóc. Nie. <laughs> Nie podniosę.
Hmm. No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, sąsiad.
Dobra, <laughs> ludziska, no chciałem fajną akcję zrobić, jeszcze to zwieźć do domu, ale no nie pykło, no. Nie wiem, to jakaś kolizja jest w tych krzakach i się wywaliłem. No nie no, trudno, dobra. Także takim akcentem, <laughs> niestety nierealnym, ale co to zrobić? No to się wyklepie spokojnie, Ursus będzie jak nowy. E, będę się z wami żegnał, także co, jeśli się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę. Fajnie sobie to ułożyliśmy, wbijajcie do Jarka, wbijajcie na grupę Urban Team, no i co? Myślę, że widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, do kolejnego, cześć!
Pa, pa!